Kwadratowej f od x równa się ax kwadrat plus bx plus c, której fragment wykresu przedstawiono tutaj na rysunku poniżej. Zauważmy, że ramiona tej funkcji są skierowane do góry. Skoro tak, to od razu a jest większe od zera. Nasz współczynnik a zawsze odpowiada za to, czy ramiona są w górę, czy w dół. Dla a większego od zera są w górę, dla a mniejszego od zera są w dół. Dodatkowo punkt przecięcia z osią Y to jest punkt 0c, czyli tutaj mamy nasze c, więc widzimy, że c jest mniejsze od zera. No i teraz jak znaleźć b? To nie jest takie oczywiste jak przy a i przy c, ale b możemy sobie znaleźć, korzystając z pierwszej współrzędnej wierzchołka, czyli z naszego p. Nasze p to jest minus b przez 2a i zauważamy, że to p, ta xowa współrzędna wierzchołka, jest po lewej stronie, tak? W takim razie to będzie na pewno mniejsze od zera. Skoro to jest mniejsze od zera, to ja teraz sobie mogę przemnożyć przez 2a. Tutaj przemnażając nie muszę zmieniać znaku. Dlaczego? Ano dlatego, że a jest dodatnie, więc 2a także. No i teraz mnożę lub dzielę sobie przez minus 1, czyli b jest większe od zera.